Siemano, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj odpowiemy sobie tak na luzie na najczęściej zadawane przez Was pytania dotyczące mojego klubu piłkarskiego. Jeśli film Wam się spodoba, jeśli chcecie więcej tego typu filmów, zostawcie oczywiście łapkę w górę. No i mam nadzieję, że dzisiaj rozwieję Wasze wszelkie wątpliwości, jeśli chodzi o mój klub. Mam nadzieję, że jakość dźwięku jest e, przyzwoita, tak samo jeśli chodzi o jakość wideo, w sumie nagrywam na dwie kamery, powinno być w porządku, tak więc myślę, że możemy przejść do pierwszego pytania. Zdecydowanie e, przeważającą liczbą pytań są pytania dotyczące finansów, jak to wszystko wygląda pod względem finansowym, ile kosztuje takie założenie klubu, jakie są z tego zyski i tak dalej, więc po kolei odpowiem właśnie na te pytania i pierwsze z nich to jest takie, ile kosztowało w ogóle założenie klubu, żeby być już jakby zarejestrowanym, żeby klub mógł działać. Tak więc ogólnie koszty zarejestrowania wcale nie są duże, bo w zależności od tego, w jakiej formie rejestrujemy klub, są to koszty, myślę, do tysiąca złotych. Wszystko zależy, czy klub jest zarejestrowany w ewidencji klubów sportowych, czy może w Krajowym Rejestrze Sądowym. Dużo też zależy od tego, czy klub jest na przykład e, zarejestrowany jako prowadzący działalność gospodarczą, e, czy też jako nieprowadzący działalności gospodarczej. Tak więc tutaj dużo zależy, ale koszty zamykają się w około tysiącu złotych. Potem jest oczywiście też rejestracja w Śląskim Związku Piłki Nożnej w naszym wypadku. No i tam też koszt rejestracji to jest bodajże pięćset sześćset złotych, coś koło tego. Do tego dochodzą jakieś tam koszty rejestracji zawodników. No ale mówiąc tak w skrócie, sama rejestracja to są koszty, myślę, do tysiąca złotych. No i idąc w parze z tym, kolejne pytanie, jakie są koszty prowadzenia klubu, czyli kiedy już klub istnieje, zaczyna się sezon, jakie są koszty z tym związane. No i tutaj oczywiście tych kosztów jest zdecydowanie więcej i są one masakrycznie większe. Największe koszta są takie jak na przykład zakup koszulek sportowych, no bo wiadomo, że drużyna musi mieć w czym grać, do tego musi mieć dwa komplety, ponieważ jeśli załóżmy goście przyjechaliby na mecz i mieliby takie same koszulki, czy też podobny odcień, no to wtedy sędzia musi jakby, wiadomo, zareagować i wtedy to gospodarze mają obowiązek zmiany koszulek na jakiś inny, żeby no nie były podobne i zbliżone do siebie. Dlatego same koszulki to jest koszt, przypuszczam, kilku tysięcy w górę, może nawet e, więcej. E, w naszym wypadku tutaj jest firma Vitasport, a także Lotto, dzięki którym takie koszulki mamy oto zapewnione, tak więc o to się nie musimy martwić. Kolejnym wielkim kosztem jest wynajem boiska. No boisko to jest coś, co oczywiście też musi być. No i te koszty wynajmu boiska też są ogromne. Niestety my z miasta Tychy otrzymaliśmy odpowiedź, że w Tychach boiska nie znajdziemy do grania, że jest zbyt duże obłożenie, za dużo drużyn, a za mało boisk. No i wtedy musiałem szukać oczywiście boiska poza Tychami. Odzywałem się do najbliższych wsi czy też miast leżących przy Tychach. Tam niestety też najczęściej negatywną odpowiedź otrzymywałem. Odzywałem się także do prywatnych właścicieli klubów, którzy mają jakby swoje boisko, a nie z miasta. No i tam też głównie niestety negatywna odpowiedź z tego względu, że jeśli ktoś ma swoje boisko, no to raczej nie chce tam obcych drużyn.
Jedyną opcją jakby pozytywną tutaj e, okazał się jeden z klubów w Tychach. E, póki co nie będę zdradzał który, ale można powiedzieć, że boisko już mamy. E, wiadomo, koszty wynajmu no, są dosyć spore, jak to zawsze w przypadku wynajmu boiska, ale najważniejsze jest to, że mamy boisko na najbliższy sezon. Do tego dochodzą koszty takie, można powiedzieć, drobniejsze, jak na przykład rejestracja piłkarzy, badania piłkarzy, e, na przykład trzeba opłacić sędziego, jeśli gra się jako gospodarz, e, do tego trzeba zapewnić opiekę medyczną, wiadomo, dojechać jakoś na mecze, to są już koszty takie mniejsze, czy też na przykład sprzęt sportowy, e, no ale jednak kiedy kumuluje się te koszty mniejsze z tymi większymi, no to spokojnie myślę wychodzi około kwota dziesięć tysięcy za cały sezon, coś koło tego może kosztować to wszystko. Wiadomo, to się tam są widełki dosyć duże, wszystko zależy właśnie od tego, jak poszczególne koszty się ułożą, no ale trzeba liczyć za jeden sezon, myślę, około dziesięć tysięcy złotych. No i pytanie, które też się mega często pojawia, skąd na to pieniądze? Że ja taki dwudziestoletni chłopak założyłem sobie klub piłkarski, więc tutaj w sumie źródeł jest kilka. E, mianowicie, wiadomo, środki własne, czyli jakby no moje prywatne pieniądze, które gdzieś tam sobie oszczędzałem, a teraz wkładam w ten klub. E, to jest taka podstawa, powiedzmy. Kolejną ważną rzeczą są sponsorzy, bo gdyby nie oni, no to przypuszczam, ciężko byłoby. Takim sponsorem jest, jak już mówiłem wcześniej, Vita Sport, który zasponsoruje nam jako partner techniczny właśnie komplety do występowania w meczach. Do tego rozmawiamy aktualnie z kilkoma innymi firmami, więc na pewno te koszty też zostaną pokryte właśnie przez sponsorów. Kolejną rzeczą są dotacje. Niestety my póki co bez żadnych dotacji jesteśmy, bo dopiero jakby startujemy. Mam nadzieję, że w najbliższych latach no wyjdzie to e, tak, że jakieś tam dotacje z miasta uda się otrzymać, jak każdy inny klub sportowy. No i wtedy na pewno te koszty będą jakby e, bardziej tak się spłacać. No i ostatnie pytanie dotyczące finansów klubu, czyli jakie są z tego zyski, ile na tym zarobię i tak dalej. Tak więc zarobię jedno wielkie zero, ponieważ po prostu klub piłkarski w Polsce cechuje się tym, że w ogóle ciężko jest go spłacić, w sensie, żeby nic nie dokładać od siebie, nie mówiąc już o zarobieniu, więc ja sam osobiście nie nastawiam się na żadne tutaj, że tak powiem, dochody właśnie z tego klubu. Raczej spodziewam się tego, że bardzo dużo do niego włożę, a mało otrzymam z powrotem. Nawet jako dowód tego, że no nic nie będę zarabiał z tego klubu, mogę powiedzieć to, że klub jest zarejestrowany jako prowadzący bez działalności gospodarczej. Czyli jeśli klub jakimś cudem, bo uważam to za niemożliwe, byłby na plusie, mielibyśmy więcej pieniędzy niż wydajemy, no to w tym wypadku wszystkie te pieniądze na plusie muszę wydać na klub, czyli kupić sprzęt sportowy, nie wiem, piłkarzom zorganizować jakiś turniej gdzieś tam dalej, żeby pojechać gdzieś, Nie wiem, cokolwiek. Muszę wszystkie zyski jakby wtedy przeznaczyć na ten klub, nie mogę nic wziąć dla siebie. W taki oto sposób zarejestrowałem ten klub, no bo według mnie no, żadnych raczej szans nie ma na to, żeby być na plusie, a zawsze można przerejestrować ten klub, jeśli w najbliższych latach na przykład by się coś zmieniło. I kolejne pytanie jakby tyczące się tych poprzednich, czyli skoro takie są to koszty, nic nie mam jakby w zamian, no to po co? Po co ja ten klub założyłem? No przede wszystkim dlatego, że zawsze to było moje marzenie gdzieś tam mieć własny klub piłkarski, czy też zarządzać jakimś klubem, być gdzieś tam w zarządzie, więc po prostu stwierdziłem, że trzeba spróbować, czemu nie, mam dwadzieścia lat, może nie wyjdzie, może wyjdzie, zobaczymy, kiedyś mógłbym żałować, że nie spróbowałem, więc czemu by nie? No i tak oto właśnie założyłem klub, póki co wszystko idzie, można powiedzieć, wspaniale, zmierzamy w mega dobrym kierunku, zaczęły się już przygotowania do sezonu kolejnego, więc no wszystko idzie mega fajnie i uważam, że ten klub na pewno wystartuje w najbliższym sezonie, że wszystko będzie dobrze. No i cieszę się, cieszę się, że właśnie uda mi się spełnić takie marzenie, już je właściwie spełniam. I to jest taki główny powód, dlaczego właśnie zdecydowałem się na założenie klubu. To zadajecie pytanie, czy w klubie będą jacyś inni youtuberzy. Jak wiadomo, aktualnie w kadrze zespołu jest Adrian, a także zwykły kibic. Na ten moment nikogo więcej, że, że tak powiem, z internetu nie próbujemy tutaj e, raczej ściągać. Ale są tam jakieś małe rozmowy, można powiedzieć, z jednym jeszcze twórcą, z tym, że to jest temat odległy dosyć, bo gdzieś tam może w wakacje się to okaże, zobaczymy. Tak czy inaczej, na ten moment raczej nic takiego nie planujemy. No i póki co Adrian i zwykły kibic, jako prywatni moi koledzy, będą właśnie tutaj e, grać też w klubie, bo jakby sami wyrazili taką chęć. Pytanie najczęściej albo jedno z najczęstszych pojawiających się do mnie, czy będą drużyny młodzieżowe, czy będzie akademia, co w przypadku właśnie mega takich młodych osób, czy one też mogą do klubu dojść. Więc tutaj odpowiadam, że póki co niestety nie, bo sam klub, same prowadzenie klubu seniorskiej drużyny to jest masa czasu, masa pieniędzy i póki co no nie ma takiej możliwości, żeby gdzieś tam jakieś grupy młodzieżowe tworzyć. Aczkolwiek w moich planach jest to, aby za rok od kolejnego sezonu, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, e, utworzyć grupy młodzieżowe, wiadomo, zacząć powoli może od jednej, dwóch grup, no a potem kto wie, może iść e, jakby szerzej z tym. E, Póki co w tym roku, tak jak mówię, no nic takiego raczej nie okaże się, nie wyjdzie, e, ale za rok jak najbardziej chciałbym spróbować, no i wtedy możliwe, że jakaś grupa młodzieżowa się pojawi. Do tego jest taki wymóg w A-klasie, jeśli się, jeśli załóżmy awansowalibyśmy, no to A-klasowa drużyna musi mieć przynajmniej jedną młodzieżową drużynę, więc jakby idzie to ze sobą w parze. No tak czy inaczej, chciałbym w przyszłości na pewno zająć się też grupami młodzieżowymi, jakąś małą akademią, ale na ten moment skupiam się w całości na drużynie seniorskiej. Czy będą live'y z meczów? Eee, Szczerze mówiąc, póki co nie wiem, jak odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ live z meczów to jest coś mega ciężkiego, z tego względu, że no nie jest to takie łatwe, trzeba mieć bardzo dobry sprzęt, a do tego myślę, że ważniejsze dla mnie będzie to, żeby gdzieś tam robić relacje z tych meczów, żeby pokazywać Wam potem na filmie, jak to wygląda. To się też przyda do analizy naszych spotkań dla trenera, ale możliwe, że się pojawią. Nie chcę mówić, że na pewno nie, nie chcę też obiecać, że będą. Czas pokaże, zobaczymy, na pewno będziemy próbować. Jeśli by takie live'y były, to pewnie będą na moim kanale, czy też na live'ie oficjalnym Tysovii. Link znajdziecie oczywiście do niego w opisie, tak więc czas pokaże. Jak wyglądają koszulki meczowe? Ostatnio był, że tak powiem, konkurs, właśnie każdy z Was mógł zaprojektować własną koszulkę domową dla naszych zawodników. No i było ponad czterdzieści prac bodajże, z czego wygrała ta, którą gdzieś tutaj pewnie zobaczycie w tym momencie. Według mnie mega fajna. Aktualnie jest we Włoszech realizowana przez firmę Lotto, tak więc za kilka miesięcy powinniśmy, no może nawet nie za kilka miesięcy, gdzieś za miesiąc powinniśmy ją ujrzeć już na żywo, no i wtedy pewnie też trafi do sprzedaży, jeśli ktoś z Was będzie chętny na kupno. No i trzeba powiedzieć, że wyglądają ładnie, wyjazdowe koszulki, znaczy te takie zapasowe, powiedzmy niekoniecznie wyjazdowe, będą prawdopodobnie w całości białe, też myślę fajnie, tak schludnie będzie się to przedstawiać, że domowe takie ciemniejsze, te drugie takie białe całe i powinno to fajnie, myślę, wyjść. No i pytanie już tak osobiście o mnie, czy będę grał, kim jestem tak właściwie w tym klubie, tak więc po kolei odpowiadając, nie będę grał, nie jestem zawodnikiem, pod względem umiejętności uważam, że no nie łapię się nawet na tą B-klasę, a druga rzecz jest taka, że nie miałbym czasu, żeby trenować, grać, no i jakby zarządzać tym całym klubem, ponieważ odpowiadając teraz na drugie pytanie, jestem właścicielem, jak i prezesem, więc odpowiadam dosłownie za wszystko i no nie ma najmniejszych szans, żebym mógł spełniać kilka tych funkcji, będąc jednocześnie właśnie piłkarzem, jak i prezesem, właścicielem, więc no nie będę grał, ale zawsze będę tam na ławce dopingował swoją drużynę, no i też będę w sumie odpowiadał, można powiedzieć, będę takim asystentem trenera, bo jak wiadomo trener będzie grającym zawodnikiem również, więc w wypadku, kiedy on będzie na boisko, no to ktoś na tej ławce będzie musiał jednak pełnić tą funkcję, powiedzmy, trenera, no i właśnie wtedy też ja tam będę. I ostatnie pytanie, kiedy zaczynamy ligę, ja, na jakim etapie jesteśmy w tym momencie? Tak więc aktualnie odbyły się dwa e, mecze otwarte, gdzie każdy mógł przyjść i na podstawie tych spotkań wyłanialiśmy najlepszych zawodników, którzy w późniejszym etapie dołączyli do kadry. Tym sposobem wyłoniliśmy kilka osób, które dołączyły właśnie do kadry zespołu. Aktualnie kadra liczy około czternastu osób i zaczęliśmy już przygotowania do sezonu. Sezon rusza w sierpniu, e, więc jeszcze mamy praktycznie pół roku.
Więc mega fajnie, bo dzięki temu możemy się odpowiednio przygotować do, przez ten czas. Jeśli chodzi o dopełnienie tej kadry, bo zostało około sześć, może siedem miejsc. Odbędzie się też trzeci otwarty mecz, gdzie każdy będzie mógł przyjść i na podstawie tego ostatniego już meczu wyłonimy ostatnie osoby, które dołączą do kadry. No i one oczywiście też będą potem przygotowywać się z całym zespołem już do sezonu. Przez najbliższe kilka miesięcy e, będą zawodnicy trenować, pewnie w okolicach czerwca, lipca rozegramy jakieś sparingi, no a od sierpnia zaczynamy występy w B-klasie. Tak więc na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Wielkie dzięki za oglądanie, zadawajcie pytania w komentarzach. No i co? Trzymajcie się, do usłyszenia i siemano!